Cześć, jestem Damian z Dekersa, a to jest mój rower.
Poziomy, trójkołowy, a do tego elektryczny Dekers Hunter to zupełnie inne spojrzenie na turystykę niż było Wam znane do tej pory. Rozsiądźcie się wygodnie w profilowanym fotelu i cieszcie się z jazdy tak jak lubicie. Napęd manualny, elektryczny czy mieszany, to już zależy tylko od Was. Dzięki mocnemu silnikowi żaden teren Wam nie straszny, a pojemna bateria pozwoli na spokojne przejechanie nawet stu kilometrów na jednym ładowaniu. Grill w plenerze, wędkowanie, a może wyjazd w góry. Żaden problem. Spakuj ekwipunek do sakw i ciesz się naturą w wydaniu, jakim lubisz najbardziej.
Wejdź na naszą stronę dekers kropka p l i przekonaj się, jak może wyglądać turystyka nowej generacji.